Dzień z życia freelancera, który nie chce jeść zupki chińskiej po raz piąty w tygodniu. Zobacz, jak jem pięć pełnych posiłków dziennie, nie spędzając ani minuty przy garach. Szykuje się dzisiaj bardzo ładny dzień. Na dworze świeci piękne słońce i jest bardzo ciepło. Całe szczęście moje zamówienie z wygodnej diety już na mnie czeka, bo obudziłam się strasznie głodna. Dlaczego wybrałam wygodną dietę? Przede wszystkim dlatego, że jest różnorodna, posiłki są zawsze świeże, a ja, mając dietę z wyborem menu, mogę jeść to, na co mam ochotę. Na śniadanie pasta jajeczna z pieczonym łososiem, sałatka z ogórkiem, rzodkiewką i prażonymi pestkami dyni i słonecznika. Do tego bułeczki. Robię z tego szybkie kanapki, a do tego oczywiście kawka. Po śniadaniu trochę się ogarnęłam i poszłam na poranny jogging. Poranne bieganie jest super, bo mam zastrzyk endorfin na cały dzień. Jak widzicie, trochę się zmęczyłam, dlatego też po treningu sięgnęłam po drugie śniadanie, a tym razem miałam placuszki bananowe z konfiturą borówkową. Były przepyszne. Później usiadłam do pracy. Pamiętajcie, żeby zawsze mieć szklankę wody pod ręką. Po kilku dobrych godzinach pracy zgłodniałam, więc sięgnęłam po obiad, a dziś wygodna dieta serwuje pierś z kurczaka w sezamowej panierce z salsą pomidorowo-paprykową z ryżem, a do tego fasolka szparagowa gotowana na parze. Posiłek dziesięć na dziesięć. Po obiedzie jeszcze chwilkę popracowałam, ale tego dnia miałam jeszcze do załatwienia coś na mieście, więc chwyciłam smoothie i jak zwykle spóźniona wyszłam z domu. W międzyczasie, kiedy przemieszczałam się po mieście, wypiłam swój podwieczorek, czyli smoothie melonowo-truskawkowo-jabłkowe z miętą i limonką. Mówię Wam, jest genialne. Kiedy wróciłam już wieczorem do domu, jedyne na co miałam siłę to zmyć makijaż, zjeść kolację i iść spać. Na kolację miałam bowl z kaszą pęczak i sorgo, brokułem gotowanym na parze, tofu w limonkowej marynacie, rzodkiewką, pestkami granatu i dressingiem tahini. Tak więc jadłam kolację w łóżku, oglądając serial na projektorze. Jeśli Ty też chcesz spróbować wygodnej diety, kliknij w link w opisie filmu.